Siema, witajcie tutaj ja, Radojones, dzisiaj ze mną jest Sedo i Wiktuś.
Siema, siema.
Siema.
I dzisiaj gramy sobie w Driving Empire. No to jest chyba mój pierwszy raz w tej grze. Znaczy pierwszy raz, no przed chwilą zrobiłem sobie taki pierwszy testowy wyścig, czy zobaczyć, czy to fajna gra. No i co, wpisałem kod, nie wiem, do kiedy on jest aktywny, a nie wiem, kiedy ten film wleci, ale tak czy siak na ekranie on się pojawia. No i co, pościgamy się dzisiaj trochę, to zaczniemy najpierw od tego oto wyścigu, czyli Cross Country Race, tak? Okej. I ej, bo jest 2 na 8 u mnie. Poczekaj.
Musisz kliknąć multiplayer, musisz kliknąć multiplayer.
A, dobra, dobra.
A, okej.
To na dole.
Dobra, mamy już 3 na 8, jest oczekiwanie na wyścig, także już 3, 2, 1 i wyścig startuje.
Dobra.
O, tu ten, o, to El Camino mega fajne. Takie bym w sumie nawet chciał. No, w tej grze, z tego co widzę, za wyścig naprawdę całkiem sporo się zdobywa. Jak na to, że naprawdę... Jezu, co to za typ? To typ czy NPC?
To jest typ.
Aha, dobra, to jedziemy. Fajna tetetka. Mega mi się podoba.
Dzięki, dzięki.
No ten GTR też fajny, ale tetetka mi się chyba mimo wszystko bardziej podoba. Nie no, nie, akurat GTR wolę od tetetki. <laughs> Ale fajny kolor po prostu na tetetce, dobra.
Kur...
Ale mnie klatkuje.
Mi też właśnie.
Oj, mi też z jakiegoś powodu dziwnego. Nie wiem, o co chodzi, moi drodzy.
Niezoptymalizowana trochę gra.
No, to nie jest nawet wina sprzętu. Znaczy u Wiktusia wina sprzętu, ale u nas to nie jest tak źle w sumie. Ze sprzętem.
Właśnie dziwna. O fuck.
Dobra. Tak czy siak mi już odlagowało już jakiś czas temu, także na spokojnie. O Jezu, o Jezu, o Jezu. No ale tak czy siak pierwszy jestem, to w sumie to bez różnicy. <laughs> I się rozpędzam. Jest oczywiście widok z pierwszej osoby, nawet fajnie on się prezentuje. No, jedyne na co narzekam to jest na to, na kąt skrętu kierownicy mógłby być większy. Po prostu. Ale okej, wytrzymam to. A ja się rozpędzam tutaj. Gdzie zakręt, więc trochę przyhamuję. Tutaj nadrobię nitrem i okej. I tutaj teraz o kurde. No jest spoko. Nitro dodaję. Okej, i tutaj te... Uuu, rampa, rampa. Lecimy. Nie! O kurde, co mi się z autem stało?
Co ci się stało?
O kurde.
A, no i przez to wszystko mam drugie miejsce.
A pierwsze miejsce?
No to już nie jest sprawiedliwe, nie ukrywam, moi drodzy. <laughs> To nie jest zbytnio fajne. A tu tak skill issue.
O fuck.
Wyleciałem.
Ja też.
Tak samo, ale przynajmniej nadrobiłem miejsce.
Każdy chyba wyleciał.
Dobra. I teraz się rozpędzę. Dzisiaj jeszcze dopiero 1/3 ponad za nami, więc naprawdę jeszcze naprawdę to wszystko może się pozmieniać. Nitro już mi się skończyło i lecimy dalej. Zmienię niedługo te jednostki na pewno na kilometry na godzinę, bo to Polska, a nie USA czy tam Wielka Brytania. O, dostałem, że 15 minut zagranie z przyjaciółmi, coś tam. A tu nawet są jakieś achievementy, widzę z dołu, to pewnie tam sobie jeszcze później podbieram, ale najpierw trzeba się skupić na wyścigu, moi drodzy, więc nitro dodaję. No i trzeba pojechać do kolejnego. O, kolejna misja, za jeżdżenie 15 mil już. Kolejny checkpoint, już... Aha. No mi się nie podoba szczerze to, że tu są fotoradary, w sensie na przykład w Forzie, czy w Need for Speedzie Most Wanted 2012 są fotoradary. Ale ja nie płacę za nie, no to jest dla mnie głupie trochę, że jednak robię wyścig i później płacę <laughs> na fotoradarze, to jest głupie. <laughs> Nie wiem, co wy o tym, co drodzy widzowie, sądzicie, ale dla mnie to jest głupie absolutnie. W sensie ja rozumiem, że się płaci za przekroczenie zbyt dużej prędkości na fotoradarze, nie wiem, w jakimś symulatorze jeździe po mieście, czy na przykład w jakimś Polish Car Driving, ale nie rozumiem, po co to jest w takiej grze wyścigowej z otwartym światem, gdzie po prostu masz jakieś tam różne możliwości do ścigania się, taka po prostu wolność totalna, właśnie jak Forza przykładowo, co nie? Dla mnie to jest bez sensu, poza tym i tak te mandaty są dosłownie zerowe, a też nie ma sensu zatrzymywać się podczas robienia wyścigu na fotoradarach, więc po co to jest? Można by było to usunąć szczerze. Ojeju, jeju, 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 co to za spadek FPS-ów dziwny.
Kurde. Ja właśnie, ja też, ja też.
Nie wiem, miałem.
Trochę
Się
Myślałem, że to mnie już coś się
wyjechałem.
wywalił.
skończyło. Jestem na zakręcie.
Strach.
Budynek się wywalił.
No, to jestem na zakręcie.
O kurde. Nie. Uff, na szczęście ty się rozwaliłeś za to też.
O nie.
O, tak. Dobra.
No i Sedo na prostej nas wyprzedzi chyba.
Oj, Rado, idę po ciebie.
<clears throat>
Moja tetka jest szybsza.
Nie, na pewno nie. Nie, co za...
A mówiłem, mówiłem.
Dobra, zaraz będzie zakręt, to się wypieprzysz.
Zakład.
Nie. No właśnie, jakbym obstawił, to bym stracił trochę. <laughs> Bo mi się koło zaczepiło o bandę.
O, widzisz.
<laughs>
O kurda. Dobra.
O kurde.
Dobra, ja już praktycznie wygrałem.
No ale to jest, jakbyś wziął GTR-a, to byś przegrał, ja bym wygrał, taka prawda.
Ja przegrałem.
Nie oszukujmy się.
Dobra, wygrałem.
Niesprawiedliwie, bo wziąłeś inny samochód, ale okej. Dobra.
Dawaj se do GTR-a i się tak pozmierzymy.
Tak czy siak 21 tysięcy, moi drodzy.
Także fajnie. Dobra, teraz pościgamy się na jakimś innym wyścigu oczywiście, żeby nie było. Dobra, Sedo zmieni teraz na GTR-a, bo teraz będzie wyścig, w którym już nie umiejętności się liczą bardziej, tylko jednak prędkość, więc żeby było zrównoważone i lecimy wyścig, więc wciskamy multiplayer, no i mamy odliczanie do następnego wyścigu, także 5, 4, 3, 2, 1 i race is starting, także lecimy. Tu fajny Zenvo widzę nawet na ekranie. Fajnie, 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 że tutaj na Robloxie są jednak gry, w których są licencjonowane samochody. Kiedyś tego nie było. No znowu muszę z tyłu zaczynać, no.
Ale pech.
Niestety, no trochę na tym tracę. Okej. Tak jak jedziemy, rozpędzamy się. Okej. To będzie już checkpoint, więc zaliczę go. Okej. Zaraz będzie następny. I tutaj. Okej. Dobra. Co by teraz? A, dobra, dalej po prostu. Pierwszy raz biorę udział w tym wyścigu, więc też trochę nie wiem. Okej.
Nie ma żadnych zakrętów ani nic.
Aha, cały czas prosto.
Cały czas prosto.
Żadnego backtracka.
Aha, no dobra. No i mamy to.
Jest!
Okej. Także, ale to niedużo kasy daje, widzę, 4200. Można. Okej, zaczynamy kolejny wyścig, moi drodzy, także multiplayer i mamy Sandy Shores Sprint tutaj, następny wyścig. Także zaczynamy już w tym momencie. O nie no, no ten Chevelle, przepraszam, nie Chevelle, El Camino. No a El Camino to jest w sumie Chevelle, tylko że jako po prostu pick-up. O kurde, Noble za nami jest.
No.
Fajny, fajny. Ciekawe, czy on będzie szybszy od nas, ten Noble.
Pewnie ta.
No ale okej. Dobra. Tutaj w lewo zakręt i trochę prosto.
O kurde, wpadłem do wody.
Ej, ten Noble mnie dogania! Nie no, to jest niesprawiedliwe, no. Aha.
Bez sensu.
No bez sensu, że nam dali bota, który ma O, ale to i tak kij z tym, jak on jeździć nie umie. Więc pierwszy jestem. Dobra, lewo. Trochę może za bardzo hamowałem właśnie. Aha, i tu są takie rzeczy, co przyspieszają. Nie lubię tego za bardzo.
O nie, dobra.
O nie!
Nienawidzę już tego.
Znowu. Znowu to się zadziało. Najgorzej.
Ja też się wywaliłem.
Ja też.
No wiem, <laughs> widziałem to. Ale dobra, mamy przynajmniej pierwsze miejsce zachowane. O, prawie mnie najechał na to gówno przyspieszające. Nie wiem, ja ogólnie jestem przeciwnikiem dodawania czegoś takiego, tych takich przyspieszających rzeczy. Moim zdaniem czegoś takiego nie powinno być. Ale okej, <laughs> niech sobie będzie.
I tutaj w lewo. Nie wiem, może kiedyś, moi drodzy, widzę, jakiś pojawi się jeszcze odcinek z Vehicle Legends. Mi się wydaje, że ten Driving Empire, no, ma większy potencjał, bo tu widzę, że jest chyba więcej tras mimo wszystko niż Vehicle.
Oj, Sedo.
Wow, udało mi się w końcu normalnie skoczyć. To dobrze. Ale to jest fart. Okej, lecimy dalej. O kurde, nie, nie, moi drodzy, nie wpadłem na to, co przyspiesza samochód, szkoda. Okej, rozpędzamy się na lewo, prosto i kolejny checkpoint. Tutaj prawo, trochę przyhamuję. Okej, okej, nitro. Może na ręcznym skręcę. Na ręcznym dawaj, okej. I się przyspieszę. Znowu. Nobl do tyłu okrążenie, dosłownie. <laughs> I się rozwalił. Jestem dosłownie szybciej niż Nobl, który jest do tyłu okrążenia. Aha! Ja polecam hamować, jak się na tej rampie jest. Wtedy się balansuje pojazdem wtedy właśnie.
O, ja tak wolno pojechałem, że nawet nie potrzebuję.
Dobrze wiedzieć.
Dobra.
Dobra, mam meta, jest pierwsze miejsce, zajebiście. Okej, to tutaj mam coś ready, więc to kasa jest 3000. Co ty gadasz, reklama na Robloxie do obejrzenia? Co? Pierwszy raz o tym słyszę. Wow. Nie no, nie no, podwoję sobie chyba na 20 tysięcy. Dobra, nie to. Okej, zamykam reklamę, która była naprawdę króciutka. A kasę mam więcej. <gasps> 40 koła za obejrzenie reklamy. Ja pierniczę. Zajebiście. Okej, ej, naprawdę zarąbiście. Okej, tutaj tuning kit i tuning kit. Tutaj collect, collect. Spoko. I mamy już prawie 200 tysięcy, moi drodzy. Wow. Okej, więc za chwilę zaczynamy kolejny wyścig. Na dzisiaj, tak naprawdę ostatni już, czyli Draw Bridge Sprint. Także zaczynamy. Mam fajny TVR też jak najbardziej. Okej, także...
I znowu bot.
No, znowu, no to spoko.
Znowu bot.
By się prosto wali.
Nobl, on jest szybszy od nas, z tego co wcześniej było, ale głupszy, tak, głupszy.
Ale głupszy.
A tu achievement jest 30 koła, o, dobra, o kurde. No nie będę reklamy oglądać podczas wyścigów, a tam chyba nie było przycisku anulowania.
Ale poleciał.
Ale on jest szybki!
O!
W porównaniu.
Ale on jest szybki, ale poleciał.
No.
No to GG, panowie.
No oby się wywalił.
No pograne mamy.
No to jest bez sensu.
O kurde.
O, wywalił się! No, o, aha. Ja też w sumie i wy też.
A to nie jest ten sam wyścig?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
To nie jest ten sam.
To jest inne.
Totalnie inny.
To dobra.
Okej, ale mam i tak słabe miejsce. Trzecie miejsce.
Wow!
Słabiutko. O, o! O, dobra. W idealnym momencie zahamowałem, bo tak bym dachował.
Nobel się wywalił.
O, to spoko.
Bardzo zwolnił.
To może chociaż drugie miejsce będę miał.
Ja miałem pierwszy, jak na razie. <laughs>
Aha, znowu się rozwaliłem. Dobra, to nawet go nie dogonię pewnie. Bo mam połowę wyścigu, a jestem trzeci. Dobra.
Ja chyba znowu będę ostatni.
Nobel wyprzedził.
Aha. No ale znowu się pewnie niedługo wywali, zgaduję.
Tak klatkuję.
Nie, mi nie kwalifikowało w tym wyścigu ani razu.
Musi być jakiś ostry zakręt. O kurde, ścina.
Oho, faktycznie! Ale to inny moment jest tak siak niż Wiktusiowi.
O nie! O nie!
Co tu jest?
Oj, Sedo.
Ja pierniczę, ja myślałem, że to tutaj jest skręt, a nie tam. Ja pierdzielę, spieprzyłem sprawę.
Co?
Mistrz checkpoint.
Ja nie mogę.
Nara.
O kurde, nie! Ale scam. Nie!
Jest! Co?
Aha!
To nie jest meta! Ja myślałem, że to jest meta, człowieku!
<laughs> Ja tak samo, ja tam jechałem.
Aha! Aha, czyli tak jak mam pierwsze miejsce. <laughs> O kurde.
Ja nie mogę.
<laughs> O, ja pierdzielę.
<laughs> Jak?
Co ty gadasz?
I ten sam umysł.
<laughs> Dobra, dziękuję na dzisiaj, drogi widzu. Zostaw lajka, zostaw suba na moim kanale, napisz w komentarzu, co sądzisz o tym samochodzie, napisz w komentarzu, co sądzisz o tej grze, może kiedyś w nią grałeś. Chociaż zgaduję, że tak, bo to jest więcej osób nawet niż Jailbreaka w to gra teraz. Także dziękuję, życzę miłej nocy. Nara!
Nara.
Elo.